Radni ponownie przeciwko emisji obligacji. Co z pensjami dla urzędników? Jest reakcja prezydenta Radosława Witkowskiego na propozycję koalicji z Prawem i Sprawiedliwością. Uczniowie z P S P numer sześć w Radomiu z Pucharem Braci Czachorów. We wtorek podczas nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Radomiu ponownie debatowano nad emisją obligacji komunalnych na sumę ponad trzydziestu dziewięciu i pół miliona złotych. Jak przekonywały władze Radomia, takie działanie zostało uwzględnione w uchwalonym w styczniu budżecie miasta, a pieniądze zostaną przeznaczone na bieżące funkcjonowanie. Z kolei radni Prawa i Sprawiedliwości podkreślali, że temat emisji obligacji pojawił się dopiero po wyborach i jest dowodem, zdaniem PiS, na złą kondycję finansową miasta. Ostatecznie po blisko czterech godzinach debaty radni PiS zagłosowali przeciwko emisji obligacji. Wniosek ten poparli natomiast radni Koalicji Obywatelskiej oraz radny bezpartyjnych Radomian.
Radni Prawa i Sprawiedliwości złożyli, nie dali upoważnienia panu prezydentowi do zwiększenia zaciągania zobowiązań z trzydziestu milionów do pięćdziesięciu i radni nie wyrazili zgody na wypuszczenie obligacji. I dlaczego prezydent wszedł na sesję rok przed końcem kadencji, przed wyborami o tym nie było mowy. Miasto było krainą mlekiem i miodem płynącym, raptem na wszystko brakuje pieniędzy. Nie wiem.
Jest to bardzo przykre. Radni uchylili się tak naprawdę od odpowiedzialności, bo była to stricte uchwała techniczna, która wynikała z uchwały budżetowej z trzydziestego stycznia bieżącego roku, którą radni PiSu przyjęli, za którą głosowali, do której wprowadzili swoje poprawki i swoje propozycje. Każda decyzja ciągnie za sobą e, konsekwencje i niestety także jest w tym przypadku. Uchwała nie została przyjęta, mamy brakujące czterdzieści milionów złotych w budżecie i tak jak było powiedziane już nieraz na sesji, jest pod bardzo dużym znakiem zapytania są chociażby wypłaty w miesiącu styczniu.
Decyzję radnych PiS skrytykował prezydent Radosław Witkowski.
Przede wszystkim to jest bardzo smutna decyzja radnych Rady Miejskiej i niekonsekwentna, bo to radni Rady Miejskiej w styczniu przyjęli ten budżet i w tym budżecie wprost wskazali deficyt jako formę finansowania tych projektów, które zostały przez radnych Rady Miejskiej zapisane. Dziś radni wycofują się z, ze zgody na emisję obligacji, co to oznacza tylko jedno, że radni powodują olbrzymi brak w kasie Urzędu Miejskiego, co może skutkować chociażby tym, że w styczniu nie wypłacimy pracownikom samorządowym wypłat, autobusy komunikacji miejskiej w styczniu mogą nie wyjechać, mogą nie wyjechać na radomskie ulice, możemy zaprzestać odbioru odpadów, a także duże problemy będą miały nasze D P S-y.
Z kolei Dariusz Wójcik, przewodniczący Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości, uważa, że pensje dla pracowników samorządowych nie będą zagrożone.
To jest nieprawda, pracownicy nie ucierpią, dla pracowników są wynagrodzenia. Jeżeli państwo mi wskażą taką sytuację, że którykolwiek z pracowników nie będzie miał na wynagrodzenie, pierwszy skieruje sprawę do Państwowej Inspekcji Pracy, do Regionalnej Izby Obrachunkowej i do Najwyższej Izby Kontroli o przeprowadzenie kontroli w Urzędzie Miejskim w związku z tym, że prezydent i skarbnik nie zabezpieczyli środków na wynagrodzenia. Także to jest nieprawda. Na wynagrodzenia są pieniądze w budżecie miasta.
W sumie za emisją obligacji komunalnych zagłosowało dziewięciu radnych, przeciwko było piętnastu radnych. Nikt nie wstrzymał się od głosu. W poniedziałek w programie Kontrast Plus Marek Suski, szef gabinetu politycznego prezesa Rady Ministrów, poinformował, że złożył prezydentowi Radosławowi Witkowskiemu propozycję koalicji z Prawem i Sprawiedliwością i klubem radnych tego ugrupowania w Radzie Miejskiej.
Możemy podzielić się odpowiedzialnością, ale jeżeli dzielimy się komisjami, to ja chcę mieć informacje i wpływ na realizację budżetu. Ja zaproponowałem prezydentowi nie z miłości, a z rozsądku i z odpowiedzialności za losy miasta po prostu koalicję. Prezydent od nich, wiceprezydenci od nas.
Wszyscy z Prawa i Sprawiedliwości?
No to jest do dyskusji.
Jak przekonywał minister Marek Suski, ta propozycja została odrzucona przez prezydenta Radosława Witkowskiego. Sam prezydent Radomia początkowo nie udzielał komentarza w tej sprawie. We wtorek po nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Radomiu zapytaliśmy prezydenta Radosława Witkowskiego, czy faktycznie otrzymał propozycję koalicji i jaka jest jego ewentualna decyzja.
Ja jestem w stałym kontakcie z panem ministrem Markiem Suskim. W ubiegłym tygodniu odbyliśmy spotkanie, rozmawialiśmy na temat współpracy. Ale oczywiście proszę, proszę mi wybaczyć, z szacunku dla pana ministra nie zamierzam rozmawiać z nim i wymieniać poglądów poprzez media. Ja jestem gotowy do współpracy, takiej współpracy, która będzie rozwiązywała problemy naszego miasta.
Przypomnijmy, że w ósmej kadencji Rady Miejskiej w Radomiu szesnastu radnych należy do klubu Prawa i Sprawiedliwości, jedenastu do Koalicji Obywatelskiej, a jeden radny pochodzi z bezpartyjnych Radomian. Uczniowie z Publicznej Szkoły Podstawowej numer sześć w Radomiu wygrali dwudzieste Mistrzostwa Radomia w piłce nożnej chłopców o Puchar Braci Czachorów. Rozgrywki były prowadzone w ramach Radomskiej Olimpiady Młodzieży. Jak podkreślili trenerzy drużyn biorących udział w zmaganiach, poziom turnieju był bardzo wysoki.
Wydaje mi się, że poziom tegorocznych zmagań, jak każdych wcześniejszych, był naprawdę dosyć wysoki. W każdym z tych turniejów no, biorą po prostu udział wszyscy no, zawodnicy, którzy grają w piłkę w Radomiu, także zrzeszeni czy to w klubie R K S Radomiak, czy to Broń Radom, czy też Młodzik. Dlatego ta rywalizacja jest zawsze na bardzo wysokim poziomie.
To są chłopcy, którzy już od kilku, nawet osiem, dziewięciu lat trenują piłkę nożną, także jakieś te umiejętności już posiadają.
Drugie miejsce zajęli uczniowie z P S P numer trzydzieści w Radomiu, a trzecie z P S P numer osiemnaście. Turniej był okazją nie tylko do sprawdzenia umiejętności młodych piłkarzy, ale także do upamiętnienia braci Czachorów, którzy na stałe zapisali się w historii Radomia oraz radomskiego sportu.
Wydaje mi się, że to jest jedyny turniej w ramach rozgrywek Radomskiej Olimpiady Młodzieży, gdzie tak pięknie kultywowana jest tradycja, w tym przypadku rodziny braci Czachorów, piłkarska rodzina.
Mam nadzieję, że dalej będzie to kontynuowane, to już dwadzieścia lat. Pamiętam, jak zaczynaliśmy ten turniej, zmieniają się dyrektorzy, przychodzą nowe osoby, kultywują tą tradycję. Byli kiedyś bracia, osobiście wręczali, tak jak zostało tu pięknie powiedziane. Dzisiaj mamy ich wnuczków. Mam nadzieję, że niedługo pojawią się już kolejne pokolenia tych uczniów, którzy pierwszy raz zdobywali medale w tej szkole podczas tego turnieju.
Z organizacji imprezy, jak i wtorkowej ceremonii rozdania nagród był zadowolony Jarosław Ludwiński, prezes Szkolnego Związku Sportowego w Radomiu.
Bardzo się nas cieszy, bo zespołów było dwadzieścia pięć, które rozgrywały w systemie, no może grupowym, niekoniecznie, nie do końca pucharowym. I najlepsze zespoły dzisiaj będą uczestniczyły w tej sumującej dwudziestolecie imprezy. Pod wrażeniem dzisiejszej imprezy jestem naprawdę, jeżeli chodzi o łączenie kultury, sportu i wychowania. Tutaj mamy poglądową wersję wspaniałego pokazu tej placówki.
Dodajmy, że ceremonię wręczenia nagród dla zawodników połączono z Akademią z okazji stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości.
To jest zapowiedź programu Wyszukani. Przypomnę, program Wyszukani jak w każdą środę o siedemnastej czterdzieści pięć, kanał osiemset dwadzieścia osiem w sieci kablowej Vectra i w w w kropka Zebrra T V. Dziś dyrektor Tadeusz Kosiński, dyrektor Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Hucie koło Lipska. Panie dyrektorze, czy jeszcze kilkanaście miesięcy temu pomyślałby pan, że, że tak napędzi się ta promocja i, przepraszam, propaganda, ale w tym bardzo dobrym znaczeniu właśnie państwa ośrodka? Ośrodka w małej miejscowości, w małej wsi.
Powiem szczerze, że poprzez znajomość z panią Iwoną Paszkiewicz okazało się, że wszystko jest możliwe, ponieważ umiejętności, temperament, niesamowita energia spowodowały, że uruchomiliśmy wszyscy i w sobie tą energię i pokazaliśmy, że możemy razem znacznie więcej zrobić, znacznie więcej zdziałać i jesteśmy w wielu fajnych miejscach i pokazujemy, że jest takie miejsce i tam zapraszamy i tam mówimy wszystkim, lista obecności jest otwarta.
I obowiązkowa. I obowiązkowa jest także pozycja w naszym programie, czyli program Wyszukani właśnie z udziałem pana dyrektora Tadeusza Kosińskiego.
Obowiązkowa.
Przypomnę jeszcze raz w w w kropka Zebrra T V, kanał osiemset dwadzieścia osiem w sieci kablowej Vectra. W każdą środę o siedemnastej czterdzieści pięć zapraszam, bo to naprawdę warto także usłyszeć, o czym jest ten program, czym zajmuje się Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy, a jest tych działań naprawdę sporo. Dziękuję i do zobaczenia.
Restauracja La Spezia. Świetna lokalizacja, nowoczesne wnętrza i różnorodne menu. Serwujemy pyszne dania z grilla, steki wołowe, kurczak, sery, do tego znakomite dodatki i sosy. Kuchnię włoską, makarony, przystawki, ponad trzydzieści rodzajów pizzy. Polecamy burgery z soczystej, pysznej wołowiny. A dla najmłodszych mamy specjalne menu i kącik zabaw. Organizujemy catering, imprezy okolicznościowe, posiadamy prywatny V I P room z tarasem. Restauracja La Spezia, ulica Sandomierska jeden. Zdrowo i ze smakiem. Nowość. Automatyczne bramy garażowe. Dostępne od ręki. Bardzo dobra jakość. Transport do klienta. Łatwość w montażu. Produkt radomskiego lokalnego producenta. Jarmex. Ogrodzimy co chcesz. Dostarczymy gdzie chcesz. w w w kropka jarmex kropka com kropka p l.
Zawsze świeże, zdrowe owoce i warzywa przywożone codziennie prosto od lokalnych producentów. Giełda Rolna w Radomiu, ulica Lubelska sześćdziesiąt pięć. Zapraszamy codziennie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Uwaga, giełda rolna czynna także w niedzielę, wolne od handlu.
Na program zaprasza sponsor Okręgowa Stacja Kontroli Pojazdów Autolekar. w w w kropka autolekar kropka p l.
Na prognozę pogody zaprasza fabryka broni Łucznik Radom.
W czwartek w Radomiu słonecznie. Termometry wskażą dwa stopnie poniżej zera. Na barometrach tysiąc trzydzieści sześć hektopaskali. W piątek więcej chmur. Temperatura spadnie do minus czterech stopni. Ciśnienie w południe wyniesie tysiąc dwadzieścia pięć hektopaskali. W sobotę na zmianę słońce i chmury. Termometry wskażą dwa stopnie poniżej zera. Ciśnienie spadnie do tysiąca dwudziestu jeden hektopaskali.